Akurat miałem coś powiedzieć, jak oni tutaj robią. Zdejmują reklamę i wstawiają nową, ale tak poza tym. Pamiętacie, jak przez noc akurat się wzmacnia wiatr? No to właśnie zależy, czy się wzmacnia, czy nie, bo raz może być silny, a raz może go nie być, tak jak teraz. Chyba lepiej wygląda, jak nie ma wiatru, co nie? Bo tutaj wszystko jest nieruchome praktycznie. Nie wliczając aut i ludzi. I oprócz tego pociągu. W sumie to praktycznie tyle chciałem powiedzieć, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Zależy, jak komu się podoba na tym świecie, bo jak komuś się nie podoba, to ma problem niestety, bo mi się podoba i ja nie narzekam. A nawet jeżeli mi się nie podoba, to też nie narzekam. I akceptuję świat taki, jaki jest i chuj. No nie? Dobra, trzymajcie się i do następnego, narka. Tak sobie jeszcze okolice pokażę jakby z tej strony. I z tej strony, zanim zakończę odcinek. Bo czemu by nie? Dobra, trzymajcie się i do następnego, narka.